Siemanko ludziska, z tej strony Vuppo, a to jest trzeci, czwarty, tak, czwarty odcinek z Pixelmonów i witajcie w mojej kuchni, nie, nie, nie. Witajcie w mojej piwnicy oczywiście, bo, bo, bo są tutaj zadanka, które e, miałem ostatnio do wykonania, wykonałem jeden z nich, czyli zbierz wszystkie rodzaje apricornów. No i tak sobie pomyślałem, że nagrody, nagrody co do zadań będą w tak... Mm, że będą bardziej nastawione na Rare Candy, czyli nagrodą może być tylko Rare Candy, a wy wybieracie już, ile to będzie. I tak myślałem, żeby jakąś górną granicę ustalić, nie wiem, pięć, żeby nie przesadzać i, i w zależności od y, trudności zadania, no to będzie wybierać od jeden do pięciu Rare Candy, zbierz wszystkie rodzaje apricornów. To nie było aż takie łatwe, choć dość szybko poszło. No ale ustaliłem, że dostanę za to trzy Rare Candy. No i tutaj mam na przykład złap wszystkie dostępne startery, no i to już jest naprawdę trudne zadanko, więc bym pomyślał nad czterema albo pięcioma apricorna, e, tfu, Rare Candymi, cukiereczkami, o tak. No i jeszcze złap poka latającego, pływającego i chodzącego. No i tutaj miałem komentarz od Michała Jankowskiego, który e, napisał, że w tym zadaniu bardziej chodziło o to, abym um, złapał Pokemona, na którym można latać, na którym można płochy, pływać, płodzić, już chciałem napisać chodzić, płodzić, ła, Vuppo! Um, i, i, no i chodzącego, pływającego, czyli e, na przykład jest Pidgeot i na nim można latać, czyli normalnie latać, nie że on po prostu jest Pokemonem, który lata, bo widać, że lata, tylko że można na nim latać i, i, i dlatego takie zadanko będzie. No to nie mam żadnego jeszcze takiego Pokemona, także to zadanko jeszcze na razie jest e, puste. Um, no będzie do wykonania, wykonam je w końcu. No a zadanie na dzisiaj e, mam od e, Koksurules trzy siedem osiem bodajże, który napisał, żebym zrobił farmę aprikonów i zrobił dwadzieścia ultrabali, więc e, tutaj sobie takie zadanko dopiszemy później, teraz mi się nie chce. Um, no i nagrodą będzie to już, to jak mówiłem sobie, wybierzemy tutaj te, te rare candy, no i jeszcze zadania od Samsimusa, który napisał, żeby mój Pokemon nie padł podczas odcinka i, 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 i to jest też fajne zadanko, ale muszę zawalczyć przynajmniej z pięcioma Pokemonami, no to by było głupie, gdybym nie musiał walczyć wcale. Ale ogólnie dzisiaj, e, oto są te rare candy, tam dostałem za, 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 za wykonanie zadania, ale ogólnie dzisiaj mm, chciałem zrobić tą farmę apricornów i, i myślę, że mi się uda całkiem. Tutaj sobie ją zrobimy. E, także ja zaczynam troszkę kopać, jeszcze wam powiem o modach, bo e, przeniosłem paczkę na jeden siedemdziesiąt, to jest najnowsza wersja, jaka może być i, i, i pewnie się domyślacie, że nie wszystkie mody były dostępne na tą wersję, no i macie rację, nie wszystkie, aczkolwiek wyszło na lepiej nawet, bo wywaliłem moda z Cray Furniture, mister Crunch, coś tam, coś tam, który dodawał jakieś tam rzeczy, które, jakieś stoliki czy coś, um, ale zamiast tego wgrałem Bibliocrafta bodajże, on dodaje też takie rzeczy, tylko że i więcej, także no wyszło nawet na plus.
No dodałem jednego tajemniczego i moda, który jest bardzo fajny i dodam, e, zaprezentuję go, a raczej coś związanego z nim dopiero za parę odcinków, także na razie jest to tajemnica, ale niedługo się już dowiecie. No i dodałem jeszcze te standardowe mody, które były, tam jest minimapka M, e, którą mogę sobie... E, e, dobra, na razie niech ona będzie, nie wiem, potem może ją wyłączę, zostawię, zostawię same waypointy, bo, bo, bo mapka jakoś tak nie jest mi specjalnie na razie potrzebna. Um, no i chyba, chyba, chyba tyle. No jeszcze tam dodałem jakieś parę modów, yy, parę modów. No Dynamic Lights czy coś ten deseń nie jest jakieś mega tam zaawansowane, także no nie wiem, czy mam o tym mówić. Co tam jeszcze? No w sumie już chyba wszystko z takich ważniejszych modów. Yy, jak nie, no to dowiecie się w trakcie i, i, i tyle po prostu. No a teraz będziemy sobie robić farmę apricornów. No i jeszcze, jeszcze, jeszcze pomyślałem, że tutaj w ogóle coś wybudowałem. Tutaj by skrzynki wisiały. Wyglądało to strasznie brzydko, więc postanowiłem, że wykorzystam e, Bibliocrafta. Zobaczcie w ogóle, tu jest i tam, Boże, no jest tego masa. Dodałem jakiś tam Pam Harvest i jest tyle żarcia, że wow, ale <laughs> nie wiem, tak jak mi się chciało to wgrać, to wgrałem. Przyda się, to się przyda, nie, to nie. No i jeszcze co, o, bo patrzę, to orby, co do orbów. Um, Ktoś mi napisał komentarz, a, no, a nawet dwa, był to Mariusz Karczykowski i Stworek zero dwa, którzy napisali, że w orba muszę załadować. <laughs> Jak to brzmi? E, naładować, muszę do niego włożyć e, albo Thunderstone'a, albo Firestone'a, albo e, Waterstone'a bodajże, choć nie pamiętam teraz. No jeden z trzech stone'ów, który, który jak się domyślacie, symbolizuje typ ptaka legendarnego latającego. E, ptaka, no, no raczej ptak lata. No i, i w opisie macie ankietę i w tej ankiecie możecie sobie wybrać, jak, jak mam naładować tego orba, jakiego legendę możemy potem będziemy mogli sobie e, przyzwać. Także macie do wyboru trzy opcje i wybierajcie tą, którą chcecie i, i, i a propos tej opcji, którą wybierzecie, też nagram oddzielny odcinek, bo będę musiał nazbierać e, shardy na, na, na tego stone'a, żeby właśnie załadować tego orba. Także jak wybierzecie, taki będzie odcinek. Jeden jest, że będzie trzeba chodzić po górach bodajże, drugi, że trzeba będzie pod wodą sobie popływać, a trzeci, że nie wiem, najlepiej chyba do netheru, żeby albo szukać lawy i, i, i tyle. Także sobie wybierzcie, no i, i, i zdecydujemy, gdzie pójdziemy. A teraz trzeba coś wybudować, a mianowicie farmę. I nie wiem, czy nie mam jakiegoś fajnego moda. Dodałem też Chisel mod, który dodaje jakieś fajne rzeczy, które mógłbym ozdobić tą farmę. Aha, a, zobaczcie, jakiś fajny lava stone. Naprawdę są fajne itemki, to też nie wszystkie mogę stworzyć, bo... Bo na świecie nie ma mobów i nie mogę zdobyć normalnie typu kości, typu piórek, typu pajęczynek, yy, nitek, no dlatego muszę zabijać Pokemony, a na razie jeszcze dużo nie walczyłem, także na razie tego nie będę musiał, nie będę mógł dużo zrobić.
No ale e, e, jakoś tu może sobie dam radę. Tu mam takie szafeczki, które wykorzystam do kładzenia itemków właśnie na nich, bo, bo ładniej wyglądają niż skrzynki e, i wszystko widać, gdzie co leży, także to jest całkiem fajna sprawa. Tutaj są jakieś e, potion shelf, którą możemy sobie w sumie stworzyć, a nie możemy, bo jest glass w środku. Bo to, a nie mam szkła. Do szkła potrzebuję piasku, który mogę zdobyć, ale mi się teraz też nie chce. Mm, dobra, czy jest to coś ciekawego, co, co mógłbym wykorzystać do budowy farmy, typu dywan? Nie, <laughs> dywan zdecydowanie nie przyda mi się. E, dobra, to się skończyło, to, to, to z tych rzeczy tu mi się patrzy. No chyba nie ma takiego, co do farmy by się e, przydało. Choć są fajne itemki, które można może jakoś później wykorzystamy, ale to też, też, też będzie może niespodzianka, zobaczymy. E, Oak Fancy Workbench, wow, Jungle, śmieszne workbenche, e, które można fajnie tutaj jakoś wkomponować. Jeszcze muszę też przystroić domek. Mm, tutaj domek, no mojego, moją kulkę, półkulę na razie. E, I zobaczymy jak, jak, jak tam, może macie jakieś pomysły, co, jak to mam w środku ozdobić, to piszcie śmiało, ja tam będę czytał. Dobra, teraz tak. Tutaj będzie przejście i, i je wyłożymy może z kobelka. Kobelek jest taki fajny, e, mam teksturki Venomy, e, które fajnie, fajnie tu wyglądają, także kobel wygląda naprawdę fajnie. Zobaczcie, no dość spoko się komponuje. Dobra, pierwszy Pokemon w tej odcinku, którego zabijemy. Mój nie może zginąć, o, na hita padł, dobrze. <laughs> e, dobra, muszę zabić pięć Pokemonów, żeby wykonać tamto zadanko. No, na razie tu nic nie ma, więc budujemy, budujemy. Nie wiem, jak, jaką mam koncep-, koncepcję. E, wiem, że muszę najwięcej zrobić Black Apricornów i Yellow Apricornów, a, a tak ogólnie najwięcej to Black, bo potem będą tworze-, potrzebne do tworzenia Ultra Balli. No, Ultra Balle są najlepsze, także tych Apricornów będę potrzebował najwięcej. Dobra, pójdziemy na łatwiznę. O, dwudziesty siódmy poziom. Wygląda taki malutki słodziaszek, a dwudziesty siódmy poziom. Chciałem go zabić, ale proszę. Może miałbym problemy. Dobra. Mm, także jakby to wyglądało? Wow, jaki fajny cień. W ogóle tak patrzę, co to leci, nie? What the fuck? A to, to, to był e, Fearow bodajże. No, Fearowek. Dobra. E, tak szybko mi się łopata skończyła. What the fuck? E, i jakby to wybudować? Gdzie jest słoneczko? Mam pół dnia. No, e, także tutaj może będzie od razu dro... To nie wiem, czy od razu tutaj już Apricornów, choć e, to jest też taki... No jakoś bym to kurczę ozdobił, szczerze mówiąc, tylko nie mam pomysłu jak. Dobra, na pewno weźmiemy sobie jakieś płotki, które mam, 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 czy mam, czy mam? O, skąd mam enderperłę? Nie wiem, ale nie wnikajmy. Dobra, weźmiemy sobie to, weźmiemy sobie... Tutaj są płotki. Myślałem, że już dziś mam. E, dobrze, weźmiemy sobie je na pierwszy plan i może coś takiego machniemy. Okej, okej, okej. Teraz weźmiemy sobie oak.
Dobra, a nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, już nieszczęście. Coś takiego. Um, to taka jakby furtka, furtka zrobimy. E, nie, nie wiem, jakoś taką mam koncepcję i tak sobie obuduję, nie wiem, co z tego wyjdzie. Już tutaj jest woda, a tą wodę możemy zaradzić, wow, coś takiego zrobić, przedłużyć, to trawka tu rośnie, to nie będzie z tym problemu. E, troszkę piasku się pozbyć e, i, i wyłożyć go dirtem. Bo, bo piasek tutaj tak, jakoś mi nie pasuje, dobra. Jeszcze ostatni hops, pięknie. Mm, no i tutaj myślę, że tutaj będzie farma tylko żółtych i czarnych. Um, tylko że to jest za blisko tej ścianki i, i jakby to tu zrobić. Hops, dobra, zrobimy tak. E, dobra. Mało miejsca wyjdzie, mało miejsca, jeszcze jedno musimy przesunąć. He, nie mam jakoś dzisiaj do końca weny i nie wiem, jak to będzie wyglądać, także nie krzyczcie, jeżeli będzie jakieś e, brzydkie. Ale no nic na to nie poradzę, bo, bo czasami po prostu nie ma się weny i nie ma się płotków też. Dobra, mam już szesnaście i, i tak wystarczy, ale na razie powinno być ok. Dobra, tutaj zrobimy coś takiego. Ops, tutaj też to trzeba. No, no co mnie tu blokuje? Drzewo, dobra, no to ścinamy. Przydałby się e, ten Treecapitator, ale będę już sobie aż tak łatwo gry. Bo co, ja tu hardo będę walczył, a nie, łatwo sobie gra. Dobra, tutaj może, o, o, coś się zablokowało. Tutaj może coś dalej budujemy. Na razie nie mam pomysłu, więc zostawię tak, jak to jest. Eee, tako. Ile to jest miejsca? Czy to jest przemyślane w ogóle? No to jest przemyślane, dobra. Mam e, raz, dwa, trzy, tak jakby miejsca. Ops. Trzy bloki. Dobra. Dobra, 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 dobra. Raz, dwa, trzy. Znowu nie mam płotków, no kurczę. O, czterdzieści dwa powinno już teraz wystarczyć. <laughs> Troszkę ich narobiłem, dobrze. Nie, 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 nie. Tu coś takiego. No generalnie to nie wygląda jakoś mega majestatycznie, ale ma działać, ma działać. A, troszkę rozwejdę, ale potem się to rozbuduje, to nie problem przecież. Będziemy tutaj kombinować, jak to mamy ładnie wyglądać. Ja jeszcze muszę łopatę zrobić, kurczę, ile tutaj do roboty. Tak, okej, zabieramy łopatkę. Mm, nie mam nic do jedzenia. Idzie noc. <laughs> Nawet nie mogę łóżka zrobić, słuchajcie. To, to jest właśnie urok Pixelmonu, bo nawet łóżeczka nie mogę zrobić i... No bo do łóżeczka potrzebuję wełny, a żeby mieć wełnę, muszę zabić jakiegoś poka, nie pamiętam coś takiego i muszę go szukać, potem jeszcze zabić, a może do mnie wypadnie ta wełna i... No i to jest jeden sposób chyba, ale nie, czekajcie, chyba normalnie zwierzęta też powinny być na tym świecie, choć nie grałem, nie pamiętam, żeby były, więc mm, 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 nie będzie fajnie, jeżeli nie będzie tych normalnych, bo... Ale to też dobrze, bo... Bo jak oprę całą serię na, na, na... Na e, Pixelmonach, że wszystko z Pixelmonem zbiorę, to też takie fajne, bo to, bo to w końcu seria o Pixelmonach, a nie o, o, o nie wiem, no, no survivalu czy coś. Dlatego jeżeli jest wszystko na oparciu Pixelmonach, to wam się spodobać i będzie fajnie, dobrze. Drugi Pokemon zabity, jeszcze muszę zabić, teraz nawet kobla nie mam. Please, please, please! Dobra, jest oświetlone jak u taku, no nie wygląda to zbyt fajnie, ale później będziemy to ozdabiać. W ogóle chciałem zrobić sobie jakieś latarnie, pochodnie, czy no nie wiem, nawet świeczkę głupią, no to do wszystkiego potrzebuję rzeczy, których nie mam, no na przykład, na przykład glowstone dust, no, no nie mam takich <laughs> rzeczy, słuchajcie. No później może sobie to wykonamy, no na razie nie mam rzeczy, więc, e, więc no muszę po prostu troszkę teraz e, pozabijać Pokemonów, wiem, że to strasznie brzmi, ale no muszę to porobić, żeby pozdobywać te cenne i przydatne itemki. Dobra, sadźmy aprikorny, na razie ich nie będzie dużo, ale, ale posadzę wszystkie, jakie mam. Oj, jakie małe tutaj słodziutkie są. E, czarnych więcej, to ma czarną mam tutaj posadzę. E, no dobra, dobra, dobra. E, także posadzimy sobie wszystkie, jakie tutaj mam. O nie, pinków to nie tyle nie potrzeba. Zaraz zobaczymy. Raz, dwa, trzy. Posadźmy. Raz, dwa, trzy. Posadźmy. Tutaj będą trzy miejsca na białe. Tutaj weźmiemy raz, dwa, trzy.
I raz, dwa, trzy. Zostaje jedno wolne miejsce. Na, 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 mam pomysł na co? No, mam pomysł na co. Zrobię coś takiego fajnego. Tylko gdzie to jest? Tutaj jest. Jest to Oak Shelf, ale zobaczymy, może będzie coś fajniejszego do farmy, żeby tam po prostu aprikorny wkładać. Yy, można stakować po sześćdziesiąt cztery aprikorny, więc na jedno okienko może wejść sześćdziesiąt cztery. Dobra, tutaj jest na glass bottle yy, i nie wiem, czy to, to jest niby potion shelf i ciekawe, czy mogę tam wkładać normalne itemki poza e, e, tymi buteleczkami. Mm, nie wiem, czy ryzykowe. Dobra, e, stwórzmy sobie po prostu jakieś normalne wood label. Eee, no, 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 no nie, dobra, to nie jest nic, co by mi się przydało. No to jest szafka, o tutaj jest Oak Tool Rack. Po, powiedzmy, że mogę tam wkładać, o dookoła, to są półpłytki, jedno żelazo, żelazo mam, także nie będzie żadnego problemiku, zaraz. E, z birchów nie, właśnie chcę z normalnych, bo z birchów nie budowałem, więc raczej nie będzie to dobrze wyglądać, tylko że nie mam normalnego drewna, także jeszcze trzeba iść nazbierać. Mam nadzieję, że tyle wystarczy. E, Okej, przerabiamy już pięknie. Tako. I to było na półpłytki, tak? Dobra, to trochę ich porobimy. Myślę, że tyle starczy. Teraz było dookoła. Hops i tak. I mamy, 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 mamy coś takiego. E, dobra, dobra. Postawmy to. Wow, już zaczęły rosnąć, jakie fajne. Okej. I czy ja mogę tam... No mogę łopatę włożyć. Ciekawe, czy mogę tam aprykorny włożyć. <laughs> Hmm. <laughs> Ja coś tak czułem, że tak będzie. Dobra, to po prostu zróbmy um, tutaj taką zwykłą półeczkę, która jest, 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 jest dokładnie. Czyli potion to też pewnie tylko potionki będę mógł stawiać. Dobra, tutaj była taka mała yy, spool shelf, dobra, tutaj są zwykłe shelfy. E, jedne półpłytki, dobra, dobra, znamy już crafting, nie, nie będzie z tym problemu. Gdzie są półpłyteczki? Tak, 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 e, zróbmy trzy, dobrze liczę, dobrze powinienem liczyć. Tak, i w sumie mam cztery. Dobra, teraz idziemy tam. Ten tool, wow, tu już takie duże jest. Ten tool też wykorzystamy coś. E, w domku gdzieś postawimy, nie będzie z tym problemu, nie, nie zmarnuje się. Mogę jedno na drugim stawiać? E, wykorzystajmy trik. Taki, o. Pięknie, mogę jedno na drugim, jak to fajnie wygląda. Dobra. Zniszczmy tego dirta. I patrzcie to, roz. Patrzcie, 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 patrzcie. Tu, yeah, green apricorn, red apricorn. Zobaczcie, mam siedem, hops, nie ma siedmiu. Także całkiem fajnie. No i tak to będzie sobie tutaj stało. A tutaj też to postawimy. O, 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 okej, zaraz, zaraz jeszcze stworzę e, cztery, nie będzie też. Mam, mam, mam rzeczy, powinienem mieć, dobra. Nie, nie mam półpłytek.
Więc trzeba dorobić trochę. Nie, nie tyle. Dajcie sobie spokój, zróbmy tyle, powinno starczy, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, cztery, okej. I teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięknie. Oj, ej, sześć mam aż? A w sumie po co cztery? Dwa to się kładzie, co ja, co ja, co ja, Vuppo, no ogar, ogar, dobra. Na pewno się nie zmarnuje, wykorzystamy gdzie indziej, o to się nie martwcie, okej, pięknie. Teraz to zniszczymy. Co my tutaj mo- mogą zostawić? Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Przerobiłem całe drewno, dobra, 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 dobra. <laughs> Jej, widzicie, jakie są problemy? Naprawdę, to, to, to jest, to jest straszne, ale tak fajnie, fajnie tak. Jak, jak jest zwykły Minecraft, to nie ma takich nowych rzeczy, a tutaj zobaczcie, mogę sobie pokombinować, jakieś tutaj półeczki postawić, e, jakieś tutaj, nie wiem, szafeczki, tutaj jakieś skrzyneczki, to fajnie tak wygląda, jak się tak można pobawić. Tutaj może jakieś liście dodamy, żeby to, to była jak prawdziwa farma, a nie tylko drewno. Także myślę, że będzie to całkiem spoczko wyglądać w końcowym efekcie oczywiście, bo teraz na razie no, to no nie jest zbyt fajnie, ale jakoś pokombinujemy. Nowych itemków jest sporo, nowych bloków jest sporo, także um, na pewno coś tam sobie e, fajnego wykombinuję. Dobra, mam kurczaka, mam, mam, mam też trzy zboża, więc zróbmy sobie chlebek. I trzeba coś zjeść, bo mnie tutaj głód upadł, upadł, upadł. I, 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 i wiecie co, jeszcze czekajcie. Odłożymy sobie to. No i, i chcę wykonać tego, te, te zadanie od Sama, e, które polega na tym, żeby mój Pokemon nie zginął w tym odcinku, więc zaraz sobie znajdziemy jakiegoś przeciwnika. Jeszcze muszę trzech ich zabić, e, bo miałem zabić w sumie pięciu, a zabiłem już dwóch, o ile dobrze pamiętam, choć, choć z moją pamięcią czasami jest kiepsko, także e, poszukajmy sobie coś. O, tutaj jest taki piękny ratata e, na poziomie równym mojego. Co to jest za Pokemon? Miau, miau, miau. Z miała wypadają sztabki, yy, samorodki złota, więc możemy sobie go zabić, a co tam możemy i, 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 i zaplantowałem seedy, dobrze, Wine Whipa. A nie będzie jakiegoś problemu, jeszcze sztaklem dobijemy, okej, pięknie, pięknie. E, ogólnie, e, Poke Heal. Pomyślałem sobie, że nie będę dawał żadnych sztabek żelaza za ten Poke Heal, no bo po prostu mi się nie chce tam wchodzić, potem pamiętać, ile zniszczyłem, ile razy użyłem, no wybaczcie, no po prostu no muszę używać tej komendy, bo, bo te odcinki byłyby nudne, jeżeli by były co chwilę cięcia i co chwilę bym e, latał. Wow. O. Wow, niezły bóg, dobra, dobra. Um, szukamy dalej przeciwników, jeszcze, jeszcze muszę znaleźć trzech, dokładnie. Nie, dwóch już, przed chwilą zabiłem, kurczę, widzicie? Jak to moja pamięć działa śmiesznie. <laughs> O, Lucky Block, <laughs> o, Lucky Block, zaraz zginę. No jeszcze, o, czterdzieści, jak ja mam teraz zrobić, żeby mój pok nie padł w odcinku, jak zawalczyłem z No nie, to wydawało się takie łatwe. Nie no, spróbuję zranować. Jest! Jest, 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 dziękuję. Wishing well. Uh, czy tam coś będzie na dnie? Jest półpłytka, hmm. Nie, znowu nie, wypadł, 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 wypadł. Jest, dobra, rzucimy tam kobla. Ale to się nie liczy jako yy, yy, padnięcie Pokemona. Nie, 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 no, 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 no. To się liczy jako moja śmierć, a nie Pokemona. <laughs> O, gadamy. Dobra, zobaczmy z tobą. Tak na szybciutko, na szybcioro, na szybcioro, tak, myślałem, że zabijesz. Ale jednak nie, dobra, jeszcze jeden Pokemon do zabicia, ale najpierw idziemy po, po itemy, bo jak one mi zginą, to będzie niefajnie. Oddawać moje itemsy, tylko że, że tu był duży wybuch. What the fuck? I jak wybuchło moje itemy, to... <laughs> Ej, ej, tu zginąłem. Ej, gdzie moje itemy? Halo? Halo? Gdzie moje itemy? Halo, halo? Gdzie są moje itemy? No nie mówcie, <laughs> że wybuchły, no kurde. Jaka stypa. Ej, no nie, no ten dirt nie, nie, nie wynagrodzi mi tyle itemów, kurczę. Chyba sobie teraz kpicie. Kpicie. Dobra, no, no stypa, no stypa. Tu są bloki żelaza, no ale co, na co mi te cztery bloki żelaza, jak nie mam moich wszystkich itemów? Tam był Pokédex, co tam jeszcze było? No, no było jakiś... O, orba odłożyłem, wow, szalony. Dobra, e, zróbmy tak, zróbmy tak, że ja zawalczę, choć szybko zawalczymy sobie Farfetch, dobra, może cię zabiję, zobaczymy. Leech Seedem pociśniemy. Ej, ej, nie, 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 skin. Poke Heal, dobra, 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 dobra. Gdzie jest Pokemon? Halo, halo, halo. No, Elekid, dawaj, dawaj, zawalczymy. E, Leech Seedem cię tu pociśniemy. E, pociśniemy cię Vine Whipem. Okej, pięknie. Jeszcze raz Vine Whipem. Dobra, dwudziesty czwarty poziom, mam Mega Drain, wymienimy sobie za Lira, bo to jest słaby atak. Okej, i, i zawalczyłem z pięcioma Pokemonami, czyli wykonałem zadanko od sama, także będzie jakaś nagroda, pomyślimy sobie jaka. No i, i na koniec mam dla was pytanko, co z moimi itemami, bo one zniknęły, one wybuchły, więc się zniszczyły, a tam było fajne parę itemków, więc chciałbym je odzyskać i, i mogę sobie je dodać po prostu, ale nie wiem, czy chcecie, bo, no bo zginąłem, no, no moja wina, zginąłem, więc e, nie wiem, jeżeli pozwolicie mi je sobie odzyskać, no to napiszcie w komentarzu, jak tam uważacie, czy mogę sobie je dodać, czy mam, o, no sam od nowa je stworzyć.
Także to już zależy od was. No i piszcie standardowo zadanka, jakie chcecie wykonać, e, jakie mam ja wykonać zadanka. Także e, piszcie i oczywiście znowu wybiorę najlepsze i wykonamy sobie w następnym odcineczku. W następnym myślę, że będziemy troszkę sobie więcej zwiedzać. E, trochę itemów chcę zdobyć z Pokemonów, także myślę, że będzie całkiem spoczko. A tymczasem ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście kciuk w górę i zachęcam też do subowania, jeżeli jeszcze mnie nie oglądacie, nie znacie. I dzięki za oglądanie. Cześć, pa pa, na razie!